Dzień dobry, dzień dobry. Nadszedł ten moment, zaczynamy przygotowanie do sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Nowe twarze w sztabie, nowe twarze w drużynie. W takim razie ja zapraszam na najnowszy odcinek vloga. Hello, hello. Good to see you.
Yeah, thank you.
The only guy who came here by car. How far did you had, you had to go?
Four and a half hours. So around four hundred kilometers.
Did you have a possibility to speak to the guys already?
Uh, not really. No.
But with Mladen you should sp- have spoken, yeah? You you played uh, against each other during national break.
Yeah, yeah, but, uh, but yeah, but I didn't play. So no, I didn't yet.
With Mladen? Hi, I'm Konrad, team manager.
No, last night.
Good to meet you.
Okay.
Big man, huh?
Huh?
<laughs> Hey, nice to meet you.
Hi.
Nice to meet you. Two rooms, so you're gonna stay next to Mladen.
Okay.
You know Mladen already, yeah? He's coming in four days, so you get uh, enough of him.
Uh, okay.
Anyway, so four eleven, I'll show you where it is, okay?
Okay, perfect. Okay.
And Seba will give you the stuff.
Uh, how uh, long was your holidays?
Seven days.
So quite shortly.
Yeah.
You had an injury also uh, during the national break, yeah?
Yeah, I twist uh, an ankle, but everything is fine.
So you are fully ready, ready to, to play.
For sure.
And you spoke already to the coach? Because I suppose that he had to let you go alone. We were.
Yeah, yeah, we, we spoke, we spoke. So he also allowed me that I have some extra days that I came today on training camp.
So you are first. Congrats.
Yeah, thank you.
I hope that you will also be first uh, into the goal today in the training.
I hope as well. <laughs>
Well, that's why you don't put in my room. Siemanko, miło powitać. Morning, coach. Witam serdecznie.
Up the hill, house number four, right behind. So everyone is house number five, so you go follow the other players.
Hello. Flash.
They already know Seba is.
Cześć.
Um,
Szybko ci poszło, co? Wczoraj kontrakt, dzisiaj zgrupowanie już.
No, bardzo szybko. Droga też szybka.
A właśnie słyszę, jakieś kłopoty mieliście po drodze, co?
Es ist kein Problem für mich.
O, coś tam było, no.
Ja, genau.
Dużo korków. I wszędzie, gdzie jestem, to korki są.
Widzisz, trzeba było pojechać tak jak ekipa, która was wita w nocy, wyście pojechali bez.
Trzeba było tu przylecieć, tutaj z góry zlecieć.
Gdzie mamy Czaruś? Jaki ty numer mówię?
pięć, jeden, dwa, jeden.
A nie siedem jeden?
Nie, no ale to zamienisz się z kimś.
pięć siedem dwa! Ja? pięć siedem dwa kropka jeden! No.
Chyba idę do innego hotelu.
No właśnie widzę, że wszyscy w prawo, ty w lewo. I odwrotnie.
Ja jestem z trenerem. Trenerze, jaki mamy pokój? Co? Trenerze?
Hey, what's up?
Yeah.
I try to find my room.
This year it's a little bit easier.
Why?
Because you have pictures of yourself on each doors.
Yeah, but uh, I think I still. Yeah? We need to find the stairs. And I don't know my face. I changed the face.
He's next door or what?
It will be music, it will be...
Jesteś next door, nie?
Listen, in the morning, like this.
<laughs> Okej.
Okej, piłkarze odpoczywają już w swoich pokojach, w takim razie my cofniemy się w czasie i pokażemy wam, jak wygląda przygotowanie hotelu na przyjazd drużyny. Widzę, że przygotowania od rana pełną parą.
Widzę, że ty też nagrywasz od rana pełną parą.
No to ja to przyjechałem, stałem.
Słuchaj, musimy, musimy przygotować wszystkie wspólne pomieszczenia. Tu będzie stołówka, jadalnia, część do odpraw. Na prośbę trenera musimy je udekorować. Masaż room, kit room i to pomieszczenie um, naszymi a, zdjęciami, jakimiś innymi gadżetami. Tak żebyśmy się tutaj czuli legijnie. No i przypadła mi taka rola, że jak widzicie, muszę sobie kleić fotki. Przyjechaliśmy z Ewą w niedzielę wieczorem, a, także byliśmy tu poniedziałek, wtorek, przygotowywaliśmy wszystko wczoraj i, i przedwczoraj. E, hotel, ale też boisko. Wczoraj dojechał autokar z naszym sprzętem, więc też ponad pół dnia trwało samo rozpakowywanie sprzętu i tu w hotelu, i, i na stadionie, na boisku, więc e, te dwa dni przed przyjazdem drużyny to jest optymalny czas, żeby być na miejscu i, a, i wszystkiego dopilnować. E, tym bardziej, że jesteśmy pierwszy raz w tym hotelu. To jest e, nasz pierwszy pobyt tu i w ogóle pierwszy raz jakakolwiek drużyna piłkarska jest w tym hotelu. E, sieć hoteli Vaja Jest doświadczona, jeśli chodzi o, o goszczenie drużyn piłkarskich, natomiast w tym konkretnym hotelu my będziemy eksperymentalnie. Więc bazujemy na doświadczeniu sprzed roku, sprzed dwóch lat, liczymy ten czas, wiemy, ile potrzeba. Przyjadą, szybki check-in, druga obiad, odpoczynek i do roboty na boisko.
Ale powiem Ci, że Kitroom wystroiłeś perfekcyjnie w tym roku.
Od czegoś trzeba zacząć.
Dużo wcześniej musiałeś przyjechać, żeby przygotować wszystko?
Dzień. Tak naprawdę.
Czyli ty myślisz, że tam jest wybrać sobie pokój, który będzie kitroomem, poprzestawiać sprzęty, a o same rzeczy zawodników przyjeżdżają potem już...
W międzyczasie. Przyjeżdżają do autokarem w tym roku. A, więc można było wcześniej dopracować logistykę. Potem przyjechały rzeczy autokarem. Jak tutaj wszystko przygotowaliśmy, można było wyjąć rzeczy z autokaru i część na boisko, a część do kitroomu i masaż roomu.
No dobra, koniec tego powrotu do przeszłości, schodzimy na ziemię, a konkretnie na boisko treningowe.
A, wystraszyłeś się, co?
Przerażający jest w ogóle.
Ciągle z tą kamerą, nie?
No szczególnie Murasiowi już zbladł chłopak.
Czerwony co się zrobił, nie wie co zrobić.
Co tu się dzieje? Hamburgera na wynos. No, nie ma. Bez dodatku.
U nas się za, to nie za, to Nie gra, tak?
Ten nie gra.
Panie trenerze?
Ale trenerze, my się zaje... tego. Zmęczymy.
Noga zmęczona i noga wypoczęta to dwie różne nogi, tak?
Here in Austria, weather is not the best, but it's quite good, you know, because after rain will be sunshine. Yeah? So it can rain a little bit longer, you know. Um, I think we have here fantastic conditions. Hotel is fantastic, food, stuff is great. You know, this is the most exhausting moment and time for these guys, twenty-four seven, twelve to sixteen hours usually working, preparing, discussing, analyzing, uh, all things delivering for you for the ninety minutes against Korona Kielce, against Zagłębie Lubin, et cetera, et cetera. So, but we have also a special group, you know, they have new guys, but old guys who a little bit sick, a little bit this, a little bit that. Welcome, Johan.
So, program will also explain you. Please be in focus. Please keep a good atmosphere, uh, working ethic, you know, and all values which we are, let's say, living each day. Have respect, to have responsibility, yeah, good cooperation, yeah, and yeah, a lot of enjoyment and fun uh, in combination with hard work.
Trochę nam się deszczowo zrobiło, ale nie widzę, żeby komukolwiek, może poza naszymi kamerami, to jakoś specjalnie przeszkadzało. Na początek trening mocnych pasów po ziemi, a potem... A potem zobaczymy. Teraz przyszedł czas na mały podział obowiązków. Na jednej połowie pracujemy nad utrzymaniem formacji w defensywie, a na drugiej ćwiczymy atak pozycyjny i kontry.
Take it for video. Take it, Take it for video. Hey, hey, Kuba, you have video, huh?
Yeah, I have.
Where is the goalkeeper coach now? Wait.
Na koniec łączymy defensywę i ofensywę w takiej nietypowej gierce. Nietypowej, bo na końcu boiska jest ustawiony jeszcze jeden zawodnik, który może zawsze zagrać wychodzącą na aut bramkowy piłkę. To zdecydowanie utrudnia zadanie bramkarzom i obrońcom, o czym przekonajcie się sami.
Go! No, one, here is one. Here is one.
Mówiłem, że koniec, prawda? Nic z tych rzeczy. Na koniec zajęcia nam się przedłużyły i na ten koniec troszeczkę sobie jeszcze pobiegamy.
I don't see the number. <laughs> So I can't.
Yes?
It's not twelve. It's two. How can it be twelve? Oh.
To zaraz profesję zmieniłeś?
Proszę?
Profesję zmieniłeś?
Tak. Filip Latawiec, doktor.
Ale mają rację, leży ci powiem.
To ładny sprzęt, bardzo ładny. Ja nawet bardziej mi się podoba ten czarny, także...
Może to jest, wiesz, znak na przyszłość.
Nie, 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 nie biorę się za to chyba, wiesz. Wystarczy mi życie na walizkach do czterdziestki, trzydziestki ósemki później. Spokój.
Ah.
Ładne wprowadzenie dzisiaj.
Jakby ktoś mówił, że nie pracujesz, to potem pokażę to ujęcie twojej twarzy.
Dobrze. Na koniec y, okresu przygotowawczego zobaczymy, czy po tym bieganiu będzie tak samo, czy lepiej. Po każdym widać, że dużo biega. Nawet się nie zmęczył.
Sztab składa sprzęt po treningu, który trwał dwie i pół godziny. Jak to mówi Arek Malarz za moimi plecami, panie Arku, jest dzień dobry na to, żeby dostać co?
Jedzenie. Paliło się. Bardzo dobra jednostka.
Bardzo się paliło, bo ty też mówisz bardzo często, że to jest dobry dzień na to, żeby samemu sobie spuścić. Wiadomo, wiadomo co.
Tak co, wiadomo co.
Wiadomo co, wiadomo, wiadomo jak i wiadomo gdzie. W Austrii, w Fieberbrunn robimy dużo dobrej roboty. Bardzo wam dziękujemy, zapraszamy do subskrypcji, łapek w górę, do tego, żebyście śledzili nasze przygotowania.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.